Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just got.
Siemaneczko, siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy czwarteczek. Nie wiem, czy teraz będzie przez chwilę mnie słychać, ale na pewno będzie mnie słychać. Do domu mamy 40 km, a ja w międzyczasie jeszcze zajechałem sobie na myjnię, żeby kurde umyć tego klamota naszego całego. No bo jak wiecie, no to dzisiaj już mamy właśnie luty, początek lutego, dzisiaj jest 1 luty dokładnie. No a nie oszukujmy się, cały styczeń tego samochodu jakoś nie myłem, bo jak nas ładowali, to zazwyczaj kurde już 6:47 wyjeżdżałem, a oni tu mają czynne od 8, więc nie zajeżdżałem. No i dzisiaj stwierdziłem, miałem go na początku tygodnia umyć, ale stwierdziłem, że umyję go właśnie dzisiaj w czwartek będę jechał do domu, bo nie jadę tam kurde do Antolinio Bohemii zrzucać tych pustych pojemników, bo to jest bez sensu. Bez sensu, żeby tam pojechać i usłyszeć, że nie mają miejsca na magazyn i jechać w inne miejsce, więc stwierdziłem, że jadę bezpośrednio do domu, bo i tak, i tak w poniedziałek będziemy się ładować, więc od razu nam zrzucą te pojemniki i nas załadują, więc tak to właśnie będzie wyglądało. No i elegancko, samochód, kurde, cały zestaw umyty, wypucowany, chociaż na chwilę się człowiek, jak to się mówi, oko nacieszy, że jest czysty, bo póki ja dojadę, to zaraz będzie ubrudzony, ale mało ważne. Plan działania mam taki, że teraz jadę do domu. Muszę lecieć do znajomego, pożyczyć od niego samochód, bo jutro muszę, nie wiem, około 8-9 muszę polecieć do Niemiec, jakieś 20-30 km do serwisu Audi. W sumie do serwisu Audi, no tak, do serwisu, ale bardziej Volkswagen, do grupy VAG, bo oni tam robią Volkswageny, Audi, wszystko co jest związane z grupą VAG. Bo jak mówiłem w poprzednim materiale na samym początku, jest problem, Mianowicie taki, że dużo części jest niedostępnych. No i tutaj kurde jakieś części mi były potrzebne, to właśnie przez ten serwis ogarniane były. Ale teraz wyskoczył poważny problem, bo okazało się, że muszę zamówić, wymienić panewki nowe, panewki korbowodowe i panewki główne oporowe. A one są w Polsce tutaj po różnych sklepach motoryzacyjnych, jak oblatałem, są niedostępne. Do Wrocławia dzwoniłem do serwisu Audi, też mi powiedzieli, że są niedostępne i to jest jedyna deska ratunkowa moja, żeby ogarnąć tutaj w Niemczech części. Mam nadzieję, że się uda i będzie kurde jak należy. Sorry, bo mi się kamera przewróciła i wracając do tematu, mam nadzieję, że serwis w Niemczech mi ogarnie panewki korbowodowe i te główne całe, bo jak nie, no to powiem wam szczerze, że popłynę. Popłynę, bo jedyna opcja, taka najgorsza jaka jest, to poskładanie go na tych panewkach, co jest i nie wiem co dalej. Liczyć na chyba jakiś cud. Nie mam pojęcia. Szczerze wam powiem. Ale liczmy na to, że serwis mi ogarnie, albo jeszcze tam znajomy, kurde, gdzieś ma podzwonić, by się poorientować. Więc no co, będziemy wiedzieli wszystko jutro, nie? No.
The next day.
No i dotarliśmy, moi drodzy, dotarliśmy. Hip hip hura, 16:46. Miejsca zakończ Polska i elegancko. Wyciągnij kartę. Kraj końcowy, tak jest. Dotarliśmy, moi drodzy, to co? Wylogowany, zrobię na szybko lekcję i cisnę do znajomego. Nie wiem, czy będzie mnie widać, ale zrobię taką szybką aktualizację, bo jestem właśnie w garażu tu u znajomego. To pokażę wam, na jakim efekcie stoimy ogólnie, nie? Na efekcie stoimy takim, że Audi mamy wepchaną pod skosem. Przód mamy zdemontowany. To będę musiał, widzę, lampę zapalić. Tu mamy częściowo rozebrany, on jest przygotowany już częściowo do wyciągnięcia, ten silnik. A tutaj, gdzie jest kuźwa blok? A, my chyba żeśmy go tu wrzucili.
Dobra. Blok będzie albo z tamtej strony gdzieś. Dobra. Tu jest wszystko porozbierane z tego silnika, co ja zakupiłem. Tu mamy nasz wał. Tu mamy panewki. Czyli one są, jak sami widzicie, dramat. I tutaj mamy panewki chyba te główne. Ta też jest ostrość, widzicie? Na wykończeniu one są. Więc tu już jest dramat. A gdzie jest blok cały? A tutaj jest. A tu mamy rozebrany ten silnik, co ja zakupiłem. I tutaj był nagar nazbierany i dlatego te tłoki nie pracowały tak jak trzeba. A ja dziurę bodajże mam tu w tym miejscu. Tu mam dziurę. Właśnie przyjechał znajomy, więc to taka szybka aktualizacja. No, ogólnie to jesteśmy w czarnej dupie. Z całym remontem, no ale dobra.
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.